Co? Co mówisz, Scooby?
<laughs> Nie wiedziałem, że mówisz po persku.
Cześć! Słuchaj, piesku, jeśli wiesz gdzie... W nogi!
Jabu byby!
Mój wuj Abdullah jest też wielkim wezyrem.
Jeśli jesteście przyjaciółmi, przekonajcie Abina, że zostawać tutaj to szaleństwo.
Nie, wuju. Książę Zindat nie ucieka przed zagrożeniem.
Może on ma rację.
Lud mnie potrzebuje.
Twój lud? Nawet twoi najwierniejsi słudzy uciekli z pałacu. Kto stawi czoło niebezpieczeństwu, skoro wszyscy twoi przyjaciele cię porzucili?
Nie wszyscy, panie Abdullah.
My tu jesteśmy.
Jesteście za młodzi. Będziecie bezradni wobec gniewu złego dżina.
Nie aż tak bezradni, jak pan myśli. Prawda, Jeannie?
Chyba będziemy mogli mu pomóc, wielki wezyrze.
Mam nadzieję. W końcu to mój jedyny bratanek i w zasadzie jedyny książę Zindatu.
Nim cokolwiek zrobimy, powinniśmy sprawdzić, co się stało z resztą.
Patrzcie!
A, jak babu się zmywa, to naprawdę się zmywa.
Tak już ma. Spoko.
Ej, czy ktoś nie widział moich nóg? O, tu są. Bybu jabu!
Wciąż tam jest!
Kryć się!
Nie, Scooby, nie tam! Tam jest oliwa!
Leci!
Jabu bybu!
Trzymaj się w kupie!
Z, z nerwów nie mogę myśleć.
Aha! Dziwnie wyglądające zwierzę. Mam cię! A, a, dokąd?
Zaczekaj na nas!